Jaki aplauz.
Ja bym chciał poprosić wszystkich, ja wiem, że to jest event rozrywkowy, ale chciałbym poprosić o chwilę ciszy wszystkich.
Zapraszamy Mazurska Noc Kabaretowa.
Cicho, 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 Sylwek. Chwilę ciszy, bo to jest, słuchajcie, niech ten moment będzie z pogrzebem tak naprawdę. Zróbmy stypę z typiarskim konferencją i bu! Teraz tak. A, DJ Palasite puścił muzykę, fajnie jest. A, i chciałem jeszcze powiedzieć,
Tak, ja właśnie widzę, że to są geny wujka Władka.
że dzisiaj nie jestem sobą, bo misiu, ja tam mogę być u
<laughs> Ja pierdolę.
Dobry.
ciebie w 1,5 sekundy.
Ale łokie to słabe, stary.
Tyle.
Jeżeli uda ci się wygrać z Way of Blonde, to będziesz się czuła taką prawdziwą mistrzynią freak fightów?
No, mistrzynią freak fightów.
To powiem ci tak, ja wtedy ci powiedziałem, że będę dążył do tego, żeby jednak federacje się dogadały i żeby odbyła się walka twoja z Lil Masti o tą taką prawdziwą mistrzynię nie tylko jednej federacji, tylko wszystkich freak fightów w Polsce. I powiem ci, że jest to możliwe. Czy ty się już czujesz gotowa, że jeżeli uda ci się wygrać z Way of Blonde, to podjęłabyś się takiego wyzwania i zawalczyła z Lil Masti?
Wiesz co, zacznijmy od tego, że walka z Karoliną jest dla mnie zajebistą motywacją i ja wiem, że jeśli z nią wygram, to naprawdę będzie to świadczyło o tym, że jednak dużo potrafię i byłabym gotowa na takie starcie, więc zobaczymy. No mam jeszcze jedną walkę przed sobą i naprawdę dla mnie to jest chyba jedna z takich ważniejszych walk. To jest dla mnie najważniejsza walka w sumie aktualnie w dotychczasowej mojej karierze i naprawdę jestem zajebiście zmotywowana.
Pytanie do włodarzy. Właśnie jeżeli któraś z dziewczyn wygra, to czy wy jesteście w stanie zatopać ten topór wojenny z Lil Masti i wypożyczyć ją na jedną walkę do Fejmu?
Myślę, że tak.
Czy jest deklaracja?
Króciutko.
Jest taka możliwość.
Się tak śmieję po prostu, że chcę pobić rekord. No, chcę po prostu dać fajną walkę, idę na jego zasadach, więc wydaje mi się, że ta walka będzie trwała bardzo długo, ponieważ ja się nie dam nawet na jego zasadach, z jego ciężką dupą i z jego K1, tak? Bo ja chciałem w MMA.
Właśnie, dlaczego wasza walka Take Fun nie będzie w MMA, tylko w K1?
O właśnie, może niech nasz groźny Take Fan powie, dlaczego się boi, no.
A dlaczego uważasz, że się bałem? Nie, ja miałem podpisane warunki na K1, zgodziłeś się na K1.
Nie, ja najpierw zanim się zgodziłem, to chciałem ustalić, żeby to było MMA, no ale doszły mnie słuchy, że po prostu się wystraszyłeś.
Dobra, ja to pamiętam inaczej, ja to pamiętam inaczej.
Ale słuchaj, ale była sytuacja taka w ogóle w Gliwicach chyba na gali, podszedłeś do mnie i mówisz, no dawaj walkę, coś tam, zgodzą się włodarze na gołe pięści, coś tam jeszcze ceną rzuciłeś narąbany.
Ale co ty pierdolisz? Nie, no kurwa. Ale widzisz, ale zrobiłeś ze mną to samo, co z Malczyńskim, podszedłeś, kurwa, do mnie z kamerą, No ale nie, no bo To, ale mam na to świadków.
A i ty teraz to bierzesz za dobrą monetę, że ja coś takiego zrobiłem i teraz będziesz powtarzał Malczyńskiego, tak?
Dobra,
Ale to ty będziesz powtarzał Malczyńskiego, tak? Człowieku, podszedłeś do mnie, ja mówię, przy ziomach, dobra, to trzymajcie mi kurtkę, bijemy się teraz. A ty mówisz, nie, teraz nie.
trzymajcie mi telefon, żeby to nagrać na Instagrama, po pierwsze.
Ale co ty poruszasz tamten temat? Poruszaj temat naszej walki, no.
Ale właśnie ten temat poruszam. Przyszedłeś z telefonem, kurwa, prułeś się do każdego, do kogo tylko się da. Podszedłeś, powiedziałeś, że mi...
Nie, nie prułem się do każdego, kogo się da, tylko prułem się tylko do niego, bo z nim ustaliłem walkę, a teraz się pruję do...
No ale jak będziesz mi przerywał, to możemy tak rozmawiać do jutra. Chcesz, żebym się wypowiedział, to zamknij łeb.
Dobrze, no mów, no mów.
No generalnie powiedziałeś, że możesz mi napierdolić.
Nie, to ty podszedłeś i mówisz, że chcesz walkę na gołe pięści, podchodzisz do mnie, ja mówię...
No nie, ale widzisz, no ja ci odpowiedziałem, że spoko.
Ja odłożyłem kurtkę, mówię, to się bijemy teraz, a ty nie, na gali.
Powiedziałem, że spoko, chcesz mi napierdolić, to chodź, napierdolisz mi, kurwa, na gołe pięści na gali.
Dobra, chłopaki, to moja propozycja.
Ja mogę ci na gołe pięści napierdolić, tylko że się
Moja propozycja, dobrze.
No i taka była propozycja.
nie zgadzają się włodarze.
No tak, no zgadza się, tak
Ale
No tak,
było.
nie,
Ale
no tak, ale
poczekaj.
taka była propozycja, kurwa.
już na MMA by się zgodzili, ale ty chcesz rzeczywiście K1.
No tak, CK1.
Ale ja właśnie proponuję w takim razie, jeżeli chcecie w K1, to czy można to zrobić walkę na gołe pięści, tak jak proponuje hejter?
No a dlaczego chcesz K1?
To chyba włodarze muszą się też
Znaczy,
Dla mnie nie
wypowiedzieć.
włodarze nie chcieli się na to zgodzić, wcześniej jak rozmawialiśmy na ten temat, więc finalnie są
ma najmniejszego problemu.
Ale no zanim zapytamy włodarzy, to czy na przykład ty byś się zgodził?
małe rękawice K1. Jakby się zgodzili, to tak.
Oj, brzydko, brzydko.
Nie będę, kurwa, wychodził na twoich, kurwa, warunkach. Jeżeli, kurwa, trenowałem judo całe życie, 7 lat, przepraszam, już nie będę tutaj mówił, ale większość, połowę życia, tak, mogę powiedzieć, to nie będę wychodził na twoich warunkach, gdzie ja nie potrafię w ogóle stójki.
Ale jak nie będziesz wychodził, jak kurwa to podpisałeś, kretynie?
Ale można to zmienić. No twierdzisz, że wygrasz, no to możesz to zmienić.
Dobra, wyjdź stąd. Dobra, nie bijesz się, wyjdź stąd. Dobra, wypierdalaj, nie bijesz się, sam to powiedziałeś.
Zamknij tą
Ruszył jak mój pitbull. Mój pitbull to samo. Jak jest spokojny, to spokojny, ale...
Teraz. Dobra. Robert, bo ludzie na czacie się pytają, czy to jest charakteryzacja na Voldemorta, czy na pana Jacka Murańskiego.
Znaczy ja mam zerwany biceps, kurwa, a ty się śmiejesz, Hubert, no. To jest też mega nie fair, nie? Bo ja też wychodzę do tej walki z kontuzjami już, jak gadamy tak sobie.
Tak, ale właśnie...
Dawaj, dawaj.
To tutaj mam pudełko, nie mogę go otworzyć. <clears throat> Unboxall, pomożesz? <laughs> Ej, to był dobry żart. Kurwa, mam tak, skręcone ucho, złamane serce, kurwa, startą piętę, więc wiecie, no to nie będzie walka fair, no.
<laughs> Japczan, masz dużą przewagę, ustosunkuj się tutaj do kolegi.
Nie no, też mam jakieś wady, otyłość, trochę nie jestem za mądry, ślepy, także każdy ma jakieś minusy. Na równi chyba wyjdzie, jak tak się wszystko zsumuje.
No zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli ma być na równi, Japczan, to ty musisz rzucić palenie. I ja ci, słuchaj, daję wyzwanie. Tutaj jest produkt klasy premium. Proszę tutaj kamerą.
Nitroquitin. Polecam, nie działa od nitrozyniaka. I proszę rzucić palenie do walki, bo inaczej odbieram tego brak szacunku do mnie, kolego. Wiesz o tym?
Pytanie, bo swoją pierwszą walkę stoczyłeś u konkurencji na High League'u.
Słucham. Tak. Tak.
Co się stało, że jednak postanowiłeś przejść tutaj?
Marcin tu był, Popo, znaczy Marcin tu będzie, Popo tu był.
Bo właśnie pamiętam, jak z tobą rozmawiałem, to byłeś zadowolony z tego, jak to wszystko tam wyglądało, a teraz to wygląda, że u was decyzyjny jest Xayoo, a ty nie masz tej żadnej autonomii?
Byłem. Mam jakąś autonomię, ale no ja też chciałem być z chłopakami, no fajnie być w jednej federacji. W sensie ja wiem, że tam warszawski
Koks.
Koks się podzielił i oni jedni są w High League'u, drudzy w Fejmie, ale jednak my chcieliśmy być w jednej federacji i tak jest w porządku.
Między wami jest duża różnica wagi i sam mówiłeś chyba w wywiadzie, w jednym z wywiadów, że nie zdawałeś sobie sprawy, że waga ma aż takie znaczenie w tych walkach. I jak na to teraz patrzysz? To była z perspektywy czasu dobra decyzja, czy jednak wolałbyś lżejszego przeciwnika? I pytanie, co ty chcesz z tą wagą zrobić? Czy chcesz dobić do tej górnej granicy i się ulać? Czy liczysz, że jednak ta twoja waga aktualna wystarczy? O!
O, czekajcie,
Ja wyglądam teraz tak.
jest forma.
Jabol, pokazuj bebech.
Ja też mogę, ale ja gorzej, ja jestem grubszy dalej.
I słuchajcie, wyglądałbym... Wciągnął brzuch.
Finalnie jeszcze chciałem zapytać o jedną rzecz, bo powiedziałeś w wywiadzie, że ty wręcz jesteś wdzięczny za ten mój materiał o was. Tak powiedziałeś u Karola Paciorka. I ja zawsze uważałem, że ty masz gdzieś do mnie żal o tamten materiał. Jak to wygląda naprawdę?
Wiesz co? To tak jak jesteś wdzięczny za to, że miałeś pożar, bo mogłeś zacząć życie od nowa, ale to nie znaczy, że ten ogień taki był super i go lubisz, nie? Na takiej zasadzie, nie? W sensie mi się wydaje, że po tej apokalipsie, <clears throat> którą sobie sam urządziłem, 2, ty pomogłeś, 3, Masny odszedł, po prostu mogłem przeorganizować się na nowo i niektórzy nawet mówią, że znowu jestem śmieszny, no, ale to zdania są nadal podzielone, no.
Ale hej, to chyba jesteś ostro wkurwiony, co?
Ja jestem wkurwiony, ponieważ poszły teksty takie, które nie powinny tutaj pójść. Nie wiem, czy z rynsztoku on się urwał, czy skąd. Tak może sobie mówić do swoich dziewczynek z Omegle, a nie do mnie.
Rozmawiasz z dziewczynkami na Omegle?
To przepraszam. Jak ci przykro, to bardzo cię przepraszam.
Nie, nie jest mi przykro.
Dobra, żartowałem już.
Mam to w dupie.
Nie wnikaj.
Ty, widziałem, sparujesz już z zawodniczkami z KSW, to prawda?
Z Karoliną Owczarz.
I jak oceniasz jej umiejętności? Bo dużo osób właśnie mówi, że ona się bardziej nadaje właśnie, to nie jest moje oskarżenie oczywiście, tylko wiele osób w komentarzach pisze, że Owczarz nadaje się bardziej do freak fightów niż do zawodowego sportu. Co o tym myślisz?
Sparowałam raz z Karoliną. Zaprosiłam, mój trener zaprosił na sparingi. Ogólnie, co mogę powiedzieć?
Wygrałaś czy przegrałaś?
Bardzo dobrze wspominam ten sparring. I nie tylko ten, w sumie ogólnie cały dzień sparingowy. Jakby Karolina, no, nie dominowałam.
Czyli dominowałaś ją, tak?
Dobrze nam się trenowało. Tyle powiem.
Okej.